Nie, był reset Toki. I ja zrobiłam, no Jezu, ja. No był reset Toki, ja zrobiłam nowe postacie, bo musiałam, bo wszystko tam się popsuło, domek ten. Musiałam zrobić reset, bo bym nie miała jakiegoś na przykład tego nowego terenu. Tego. I no, jakby przedstawiłam postacie, tam jest Gabrysia, Kornelia i mama ma na imię, no, Ola. No i już wam pokazuję domek, a dziewczynki jakby taka mała jakaś rodzinka, mała poranna rutyna. No i przedstawię wam domek, więc idziemy. Dobra. Dobra, czekamy. Dobra, tu dziewczyny... Jezus, mi się język plącza. Tu jest łazienka, tu dziewczyny mają pokoik. Jezu, mają własną świneczkę fajną. Tu mają salon i kuchnię. No i tu taki pokoik ma. Trochę się pozmieniało. Więc no. Zaczynamy. A i właśnie, hejka. Zmieniam nazwę i pod tym nie Robloksiara, tylko już coś tam będzie Toka Boka jakoś. No więc zaczynamy. Ej, Gabi. Co? Chodź na talerz. My idziemy na talerz. Wiesz, że mi ta Wiktoria się znudziła? No mi też. Bo ona tylko, a co masz do zabawy? A co masz do zabawy? Nie wnikajcie. No właśnie, ona tylko tu do zabawy. A ja może z tam coś powiemy. A czemu podsłuchujesz? No właśnie. Bo jak chcę się bawić, come on, and for you. Może my nie chcemy? Dziewczyny, pobawcie się z nią. Mam brata i no. Dobra, ale to jeden raz. Jeden raz to zaraz mama przyjedzie. Bawić się, proszę. Mamy, patrzcie, tu piszemy sobie nasze imiona i zbieram tu podpisy. No ale i tam jeszcze mnie nie ma, jakim cudem?
Kornelia, ok. Ty nawet ciebie nie ma. Gabiś. Dawać jej to? No dobra, masz. Wikunia, Wikusia. To piszcie tam. Coś złego. Wikusia, Ślusia. A i przypominam, że nie wolno tak robić, że dokuczać sobie nawzajem. Będzie kilka części. Dobra, ok. Już? Już my nie kolorujemy. Patrz, co mamy. Ty nie masz takiego czegoś. No bo ja się nie bawię zabawkami jak wy. Uff. O, mama dzwoni. No, no cześć. No dziewczyny się nie chcą bawić z Wiktorią. Dobra, to powiem. Mama zaraz jedzie, ale jak nie będziecie się bawić, to... Nie wiem, ale powiedział, że jak my nie będziecie się bawić z Wiktorią, to nam. Nie wiem. Mama, mogę telefon? No jasne, masz. Zemściła się na nas. Idziemy na taras. O, hola, hola. Cześć, wuja. Możemy podtrzymać Kacperka? Oczywiście, pobawcie się z nim. Kacperek, nie ufaj tej Wiktorii. Jedna minuta później. Ej, a gdzie jest Kacperek? No właśnie, tamte dziewczyny ją zabrały. Nie dziewczyny, tylko twoje kuzynki. A poza tym są starsze. A telefonu już masz za dużo.
Jak chcesz, to się z nimi baw albo do spania. To już wolę spać. Bają. Tam na tarasie z dziewczynami jest. A. O, cześć! Cześć, masz. No już sobie za dużo pozwalają. Rodzice mnie nie kochają. Co się stało? Wy mnie nie kochacie. Kochamy. Tylko dziewczyny przyjechały, a ty się z nimi nie chcesz bawić. Jest odwrotnie. One się ze mną nie chcą bawić. Nawet wy tego nie widzicie. Sypy. Zamykam się. Dobra.